Dzieciaki z telefonem zamiast mapy w dłoni. Każdy chce być kimś, ale nikt nie wie, dokąd goni. Scrollują marzenia, lajki leczą brak sensu, a prawda boli bardziej niż brak hajsu w portfelu. Mówią, żyj chwilą, a nie znają ceny jutra. Łatwo stracić siebie, kiedy świat cię ciągle pcha. Wszyscy tacy dorośli, a boją się decyzji. Chcą szybkich skrótów, nie drogi, nie ciszy. Nie uczą nas spokoju, tylko jak mieć więcej, jak wyglądać lepiej, nie jak żyć lepiej. A serce krzyczy nocą, gdy gasną ekrany, bo prawdziwe życie nie mieści się w ramy. To nie jest świat, który miał nas wychować, to my musimy nauczyć się w nim stać. Nie zgub się w tłumie, który biegnie donikąd. Lepiej iść wolniej, ale znać swój ślad. Jeśli dziś boli, to znaczy, że czujesz. Jeśli upadłeś, to wstać masz czas. Nie każdy, kto krzyczy, naprawdę żyje. Nie każdy, kto milczy, jest sam. Młodzi, starzy ludzie zmęczeni przed startem szukają sensu w prochach, w butelkach, w kartach. Każdy ma talent, ale brak cierpliwości. Chcą efektów dziś, bez ceny, bez dojrzałości. System mówi kupuj, a dusza chce oddychać, ale cisza przeraża bardziej niż krzyk miasta. Nie musisz być królem, nie musisz być wielki, wystarczy być sobą, to najtrudniejsze wersy. Bo prawda nie jest modna, nie sprzedaje się dobrze. Łatwiej sprzedać iluzję niż uczciwą drogę. Gdy zostaniesz sam z lustrem i sumieniem, zrozumiesz, że spokój to największe spełnienie. To nie jest świat, który miał nas wychować, to my musimy nauczyć się w nim stać. Nie zgub się w tłumie, który biegnie donikąd. Lepiej iść wolniej, ale znać swój ślad. Jeśli dziś boli, to znaczy, że czujesz. Jeśli upadłeś, to wstać masz czas. Nie każdy, kto krzyczy, naprawdę żyje. Nie każdy, kto milczy, jest sam.
Dla tych, co szukają, a nie tylko patrzą. Dla tych, co jeszcze wierzą, choć świat ich gasi. Życie to nie wyścig, to lekcja pokory, a prawda zawsze wygrywa. Nawet po cichu.